Marek!
Ełyk!
Co kurwa?
Ełyk, kurwa, ełyk! Jak łobem.
A, o, widzę, że jesteś przygotowany.
Telefon mi się rozładował, no. No baterie takie robią teraz, to ja ci poradzę.
Pa, pa, śmierdziulku, pa.
Śmierdziulku?
Nie mów o nim tak.
Ale ty tak o nim mówisz.
Ale to jest mój mąż.
Ale ty go zdładzasz.
Ale gdzie ona jest?
No tutaj w mieszkaniu!
O, masz faceta?
Mhm, chyba nawet się znacie.
Kurka wodna. To mój ojciec.
Myśmy tu przyszli na zebranie wspólnoty.
Oj, my się chyba znamy.
Kontakt z proboszczem cię zmienił.
Nie miałem z nim żadnego kontaktu.
Ale ja nie oceniam.
To przecież moje mieszkanie.
No niby tak.
A zrobimy sobie selfie? Nie!
Mnie pan może powiedzieć wszystko.
Oj, chyba nie wszystko.
Jak to jest? Tak po prostu być sobą.
Nie mam pojęcia.